Ło, impra.
U tak, impreza, impreza. Tańcujemy dziś tu. Pijemy za lepszy czas, za wasze zdrowie też i ej, o hej.
Ale nogi obcięło.
Świętujemy dzisiaj czas.
Cholera.
Jeśli, jeśli nie umiesz się bawić. Bo mówiłem, nie pij tego.
To moje nogi?
Nie ma, nie czuję.
Kto przyniósł bimbę?
Bimber przyniósł mój kuzyn, który nie wiem gdzieś, chyba śpi.
A który to?
Chyba śpi. Bo już tam śpi, na no. No. Andrzej! Andrzej, wstawaj!
Wstawaj.
Andrzej!
Wstawaj.
Andrzej!
O kurwa.
Wstawaj!
Ua.
Ja już, Andrzej, wstawaj!
Nie, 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 nie.
Nie ma spania, trzeba dojść do domu.
Nie, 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 nie.
Halo, Andrzej, podaj wodę.
Nie, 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 nie.
A, a,
Halo?
Ua.
Czemu jesteś dziewczyną?
Andrzej? Co to za
Co jest?
I czemu my
ręce?
Czy ja...
wszyscy jesteśmy kobietami?
Halo? Co to za ręce? Halo?
Kim, kim wy jesteście?
Kim wy jesteście?
Co to? Czemu ja mam jakieś... Dobrze. O nie! Czemu ja jestem dziewczyną?
Rolu.
Halo? Ja, ja jestem dziewczyną.
My wszyscy jesteśmy.
A co mi jest, co mi jest głosem? Ej! <clears throat> O, dobra.
Mati! Czemu ty jesteś jakąś...
Już lepiej.
No.
dzieckiem? Mati, czemu jesteś dzieckiem?
E, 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 e. Ja nie wiem.
Mati!
Ale głos ci został.
Mati!
Ej!
Czemu tylko mu został?
Sorki. Mam y, uczulenie na sierść.
Ja jestem najniższa tego grona.
Nie wiem, nie wiem, Mati.
Właśnie, Mati, nie wiem.
Mati.
Nie wiem, Mati.
Czy, co, co ty przy...
Kim wy jesteście? Jesteście?
A,
Stef, Stefan, co ci się stało?
Chyba wypiłem dużo kawy.
Gdzie jesteś?
Stefan! Andrzej, tobie też coś... Andrzej, czemu?
ale ja w końcu mam dopasowany głos.
Co żeś tam podał, Andrzej?
Mam w końcu dopasowany głos do siebie. W końcu!
Ta, jasne, Andrzej, cicho bądź.
Tak!
Ja muszę iść chyba na siłownię.
Cicho, Andrzej, zawsze będziesz facetem.
Mówiłem, żeby nie brać tego bimbru.
Ale to był bardzo dobry bimber.
A ja ci mówiłem.
To był bardzo dobry bimber. Co tobie
Mówiłem.
Właśnie widać.
się stało?
Widać, jaki dobry bimber.
Była bimbreska, ale... Ale...
Gdzie jest toaleta?
Ogólnie...
Ale...
Nie wiem. A po co ci toaleta?
Ile dziewczyn... Dziewczyny, tak. <laughs> Nazwę was dziewczyny, bo inaczej nie da się...
Gdzie jest toaleta?
Mam różowe włosy.
O kurde.
Ja mam pępek.
Czekajcie.
Dziewczyny mają pępek?
O kurde.
Chyba tak.
Masz
Jesteśmy siostrami.
Chwilę.
Co to jest?
Niedoświadczeni jesteście.
Ja, ja, ja muszę się przebrać, czekajcie. Czekajcie, może wejdę tu. Ja przebrałam.
Stałyśmy się trojaczkami. Jakim to cudem?
Nie wiem.
Nie wydziedziczaj. <laughs> Mateusz, Matiego nie wydziedziczaj, przestań.
Ale...
On nie, ono jest inne.
Ale zobacz, my jesteśmy podobne, a on?
Ono, ono jest inne.
On,
Grzegorz,
O, ono jest inne.
a on się stał inną.
Grzegorz.
Ono jest inne, bo nie wiadomo.
Grzegorz, przestań.
Ale...
Jestem wybrańcem.
Ale do, do, spokojnie, zaadoptujemy cię, spokojnie.
Mati też ma uczucia. Mati też ma uczucia.
To ja.
Zaadoptujemy cię.
To ja. To ja
Chcę umrzeć.
Wiem, dlatego cię adoptujemy.
będę mistrzem Pokémon.
Adoptujemy cię spokojnie.
Chcę umrzeć.
Mistrzem Pokémon. Nie właśnie będę.
Może nie dożyjesz tego kurwa,
Ej, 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 Grzegorz, Grzegorz, od, zostaw Matiego.
<laughs>
Grzegorz, odsuń się.
Ej, co? Ej, a ja go tylko tak kocham.
Grzegorz, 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 przestań.
To jest przyjaźń. Tak, Mati?
O, o, serduszko znowu.
Raczej ci uciekać jak najszybciej.
Dostałeś kiedyś z mojej rączki.
Widzisz?
Co?
To?
Cicho, cicho, Mati, cicho, cicho, Mati.
Krętu szyi dostanę, jak się będę patrzył na was tak do góry.
Cicho, Mati, cicho.
Jeszcze sobie twojego poziomu.
Mówiłem, nie bierz jeszcze tych tabletek, widzisz? To były, to jest efekt uboczny.
Bo nie.
A co mi taka dziewczyna na co dzień?
Właśnie. Chyba sprząta.
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Idziemy sprzątać, do kuchni już.
Andrzej, powiedz, jak, co, co robią dziewczyny?
Ja? Ach.
Bo ty zawsze czułeś jak dziewczyna.
Właśnie, Andrzej.
Wydaje mi się, że malują paznokcie i, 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 i się tapetują.
Chodzą na ustawki.
Tak.
Trzeba poplotkować o facetach.
Tak.
O.
Robią kary.
Wyrywa. Ej, właśnie, trzeba plotki zrobić. Wczujmy się w tę
Plotkujemy.
O, słuchajcie dziewczyny,
rolę.
Co?
słuch, słuchajcie dziewczyny, ostatnio widziałem takiego super chłopaka. Kurde, szkoda, że do niego nie podeszłam.
Byłeś wtedy facetem.
Ja z takim głosem mam
A jak on?
Ale Grze Grzegorz, Grzegorz, ale wiesz, że ty jesteś mężczyzną.
szansę, chłopaka.
Ty... Wszyscy jesteśmy chłopakami.
Co? Co?
Nagle się teraz staliśmy...
Od kiedy?
Nagle się teraz staliśmy kobietami, nie wiem czemu. Po tej imprezie coś się stało, ja nie wiem. Mati przyniósł jakieś zioła.
To po tym bimbrem, to po tym bimbrze.
Po co
Bierzcie
Nie, ale
przynosiła ten
Akodium w domu.
jeszcze zioło.
bimber?
Ej, przepraszam.
Mati, przyznaj się, skąd miałeś te zioło.
Akodium bierzemy w domu.
To było bardzo dobre zioło.
Mati, spokojnie.
Skąd miałeś te zioło?
Mati, spokojnie.
Skąd miałeś te zioło?
A ja panikuję.
No właśnie.
Nie panikuj.
Ale skąd miałeś te zioła, się pytam.
Nie panikuj.
To zgubiłem?
Spokojnie.
Ej, bo chyba jest, mamy kłopot.
Co zgubiłeś? Zioła miałeś.
Ej, bo jest...
Ty patrzcie, ona
Taki.
O nie.
ma ogon.
Chyba jestem w ciąży.
A, trzeba...
Trzeba iść na bok i go poobgadywać.
Nie.
Chodź. Ej, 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 chodź.
Mariuszek zostaje, chodźcie, chodźcie.
Idziemy, idziemy.
Chodź. Dobra, chodź.
Ty nie, ty nie. Siedź.
No, no. Ej, ej. Bo, bo o, on, on jest brzydki. <laughs> On jest brzydką kobietą.
No, prawda.
Głupi głupek, głupi
O, on,
O Boże.
głupek.
on się nie, on się nie był, nie mył.
O kur... A. O.
Ostatnio on się nie mył.
Weź.
To czułem na imprezie.
Patrzcie, jak to siedzi.
Śmierdzi.
Wy wiecie, że ja to wszystko słyszę.
Patrz, siostra, ty też masz ogon.
Bierzesz rozpęd z kilometra, lecisz na niego, jeb, kurwa, kolanami na ryj.
Siedzi sobie, zobacz. On sobie siedzi.
Patrz, siostra, ty też masz ogon. Ty, bo nasz,
No w sumie,
Ej, właśnie.
nasze ogony stały się z tyłu.
w sumie kobiety nie ma.
Ej, bo potrzebuję iść za potrzebą.
Kobiety nie mają w sumie.
Jak ja mam to teraz zrobić?
Mm, wkładasz kitę i siadasz, nie?
Chyba musisz... Nie. Nie, to nie, nie w ten sposób. Tego, co mi kiedyś słyszałem. Idziesz do toalety, to idziesz, musisz opuścić deskę
I chyba musisz usiąść.
Nie!
i musisz ściągnąć spod...
Opuścić?
No, musisz
Opuścić.
Tam się można na, na
opuścić,
Wyobrażasz to sobie?
łyżkę.
usiąść.
Puść.
Ja nie ma. Który dzisiaj w ogóle jest dzień?
Taki fałszywy.
Co tu się dzieje?
Ja odjeżdżam, ja odjeżdżam. Adios.
Ja ci zaraz to auto wyrzucę.
Ja ci dam zaraz fałszywy, ty chamie.
O!
Jedź.
Pusto.
Jedź.
Zgubiłem samochód.
Moje.
Wsiąkłem go. Gdzie on jest? Aha.
Który dzisiaj w ogóle mamy dzień? Bo już nie pamiętam przez tę całą imprezę.
Ech. Chyba niedziela jest.
dwudziesta pierwsza trzydzieści siedem.
Dzień, nie godzinę.
A, to, to ja nie jadłem dzisiaj, to nie wiem.
Maciek, to wszystko twoja wina.
Eee...
Jak mogłeś?
To byłeś ty?
Jak mogłeś?
A, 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 a.
Smutne samy.
Wyrzuć... Wyrzucamy cię z naszej ekipy.
Nie jesteś już naszą siostrą!
Już nie jesteś, nie ma
Wiecie, że ja tym handluję?
Wychodź stąd!
Ale to ona mi to wszystko dała.
To ja to otworzę.
Nie chcę cię znać!
Ono.
To ja otworzę.
Ale to on mi to wszystko dał.
Pokażę ci, jak będzie wyglądała moja pięść na twojej pięknej buzi, ty przystojniaku.
Oddaj Adama!
Mama. Zostaw doma.
Dobra, odpalam techniki lewitacji!
Nie.
Adama już nie ma.
Ada.
Czemu my płaczemy jak kobiety?
Tego nie
Dobra,
Nie
robiłem, wisiał
spokojnie,
ma Adama,
mi dychę.
sokolki namiota.
siostra, przytul mnie! Przytul mnie, siostra! Psia przyrodę! Przytul mnie!
Proszę, zabij mnie. Zabij mnie.
Adam! Mati, spokojnie! Wiecie, wiem, że go lubiłaś! Spokojnie!
To znaczy nie Adam.
dziesięć złotych mi stał.
Adam wrócił! Mamy Adama! Adam! Mati! Mati, nie udawaj syreny! Nie ma pożaru! Mati! Nie baw się w strażaka!
On się dusi, on się dusi. Po co on się dusi?